Halo?
Kasia, słuchaj, nas nie będzie.
A, no to dobrze się składa, bo
Tam weź tam powiedz Martynie jakoś to.
Dobra, ale to dobrze się składa, bo my w zasadzie to jesteśmy teraz w Azerbejdżanie.
Aha. No dobra, no to też mogłyście uprzedzić, bo...
Także no to co? No to pomyślności i ten, i znajdź sobie jakąś inną pannę młodą.
Dobra, to pomyślności tam u całych wszystkich i ten.
Tak, tak, no super, to się ekstra składa.
Dobra, to pozdrawiam cię, no hej.
No to buziaczki, hej!
Oh, can it be that you're here with me? Let's start writing our own history. Let's take this road, oh, this winding, winding road. Let's just take the long way home. You've got me running in circles. I don't ever wanna slow down. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round. You've got me running in circles. I can't keep both feet on the ground. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round.
Nie odstąpię ciebie dla kobiet piękniejszych, ponieważ jesteś jedyną gwiazdą mojego życia. Ani dla bogatszych, ponieważ złoto nigdy nie sprzyja miłości. Będę cię miłował i wtedy, gdy zmarszczki pokryją twoją twarz maleńkimi drobinami popiołu i kiedy złoto twoich włosów zamieni się w stare srebro. Gdyby przyszła na nas wojna, głód lub choroba, będę twoim mężczyzną w złym i w najgorszym. Będę cię miłował, dopóki krew krąży w moich żyłach i oddech pulsuje w moich piersiach. Dziś, jutro i zawsze.
You got me running in circles. I can't keep both feet on the ground. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round. Just keep going round, going round. Got me spinning in circles. Oh, just going round, going round. You've got me, you've got me, you've got me spinning in circles.